Witajcie. Początkowe nagrania przywitające i wyjaśniające mniej więcej, o co chodzi, już były. Pora przejść do konkretów w tej chwili. Nadal czuję lekką tremę. Terapeutka kazała mi siedzieć generalnie na łonie natury i dlatego te okoliczności przyrody i tak jak się będzie dawać i czasowo, i logistycznie, tak będziemy po prostu sobie przemierzać różne miejsca, które będą atrakcyjne przyrodniczo. Będziecie mogli mieć jakieś refleksy na ekranie, ale to jest dlatego, że idę pod słońce. Akurat ustawiłem się na zachód słońca. dwudziesta pierwsza trzynaście ma być dzisiaj. No i przejdźmy do rzeczy. Jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby się dowiedzieć, a ja żeby wyjaśnić, dlaczego to wszystko, po co to, bo wszystko ma swój cel. I teraz e, moim celem jest powrót do jako takiej normalności. Jako taką normalność, taką klasyczną. Ja tam wymagający nie jestem. Podejrzewam, jak większość, jak większość mężczyzn. Taka normalność to jest miejsce, gdzie można żyć. To jest dom. Po drugie jest to kontakt z rodziną. Im jestem starszy, tym bardziej doceniam to, że rodzina jest stosunkowo blisko. No i możliwość jakiejś tam realizacji się. Mi nie zbywa na, na braku zajęć. Mam generalnie dużo zajęć dotyczących pracy, dotyczących właśnie aktywności na świeżym powietrzu, interesowania się i geopolityką, polityką, życiem społecznym. Tylko interesuje mnie ten głębszy wymiar, to co jest za fasadą, to co jest e, głębiej, to co faktycznie może wpływać na moje życie, moich najbliższych Tak naprawdę chcę wiedzieć, kto wtyka w moje życie te swoje małe, brudne paluchy. Ale tyle, tyle o mnie. No i teraz, żeby wrócić do normalności, potrzebne są środki. Dlatego, że po utracie wszystkiego, po wyprowadzce okazało się, że pomimo oszczędności w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, to nie starcza. Dlatego jedynko, dwójko i trójko. Następna porada. Jeżeli żyjesz z kobietą, miej uszykowane pieniądze. dwadzieścia tysięcy to jest za mało, żeby zacząć nowe życie, mając cały czas pracę i aktywnie uczestnicząc w życiu zawodowym. Dlatego, że w poprzednim domu, miejscu, gdzie żyłem, które stworzyłem, którym się opiekowałem, które... No teraz będzie coś bardzo głupiego. Większość osób klepnie się tak mocno w czoło, że aż spadnie z krzesła, które przepisałem albo umocowałem swoją wybrankę serca i portfela właśnie na tamtym mieszkaniu. Dlatego, że jesteśmy razem. Ja i ona, my kontra świat. Ciężko pracujesz, ale wiesz dlaczego? Bo ci zależy. Nie ma większego barana na świecie niż zakochany po uszy facet. Nie ma takiej opcji, żebyście spotkali głupsze zwierzę, pierwotniaka, nie do rozwoja, półkretyna, idiotę, który sabotuje swoje wysiłki życiowe w dłuższej perspektywie, niż zakochany facet. Dlatego też jedynko, dwójko i trójko zalecam Wam, owszem, życie romantyczne uskrzydla. Jest cudowne, ale niestety kończy się w wielu przypadkach, a w przypadku kobiet, które mają wyższe wykształcenie w kraju, zwanym Polska, oficjalnie to kraj jest. Więc te, które mają wyższe wykształcenie, to siedemdziesiąt procent z nich bierze rozwód. Takie są aktualnie statystyki. Dlatego, że kampania medialna, one są pełne mocy, są pełne siły, tylko Znaczna, bardzo duża ich część, przeważająca. Ta moc, ta, ta ilość tych kobiet ma tą moc nadaną z zewnątrz i jest to moc tak zwana pusta. One same z siebie po przeprowadzeniu rewolucji, a rewolucję można i bardzo prosto przeprowadzić, to jest najprostsze. Wywalenie wszystkiego w kosmos. Ale zbudowanie coś zamiast to, co spełniało takie same funkcje, a było dobrze pomyślane, miało fundamenty, miało przede wszystkim fundamenty przynależności, miłości, statusu, majątku. Masz oddanego faceta, masz gościa, którego, który cię kocha, który jest z tobą. Owszem, są kłopoty, są problemy, jest proza życia, trzeba gacie wyprać, e, trzeba wyjść z psem, trzeba jechać po zakupy. Kiedy to zrobić? Dlaczego tego nie zrobiłeś? Dlaczego nie zrobiłeś tam? Po prostu się w dupie przewraca. I w pewnym momencie taka inteligentna, inaczej kobieta dochodzi do wniosku, że ona sama, że przecież istnieją tysiące mężczyzn, którzy są jej warci i oni są o wiele więcej znaczący, mają o wiele więcej zasobów niż dotychczasowy szympans. No i ten szympans zostaje wymieniony. Monkey branching albo skok na lotopałankę. Odbijam się, rozpościeram tłuste ciałko, skórzasty worek napełnia się powietrzem i lecę w poszukiwaniu nowych orzeszków. Okazuje się, że ci faceci, owszem, oni są zainteresowani, ale oni są zainteresowani ejaculate and evacuate. To taka zwykła strategia. Ewentualnie Rio, to znaczy ruchać i obserwować. No i niestety taka kobieta znajdzie partnera do uprawiania seksu. Znajdzie kogoś, kto będzie z nią krótkookresowo, ale raczej nie zbuduje tak głębokiego związku opartego o takie podstawy, No bo nie oszukujmy się, jak dziesięć lat przeżyłeś z kimś, no to jest to świetny, fenomenalny fundament, który powinien procentować na przyszłość i dostarczać radości. I po czterdziestce powinno się z tych wszystkich inwestycji już odcinać kupony. Zaraz wracamy.